Powiem tak, mały, większy i największy. Zapraszamy do dzisiejszego odcinka. Witamy wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszam również naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Dziękujemy serdecznie za komentarze oraz subskrypcje.
Do subskrybowania naszego kanału oczywiście będziemy serdecznie zapraszać, abyście byli na bieżąco z naszymi odcinkami. Dziękujemy również wszystkim tym, którzy oczywiście biorą udział w naszej zrzutce na muzeum stacjonarne, aby te wszystkie urządzenia znalazły swój własny ciepły kąt. No, byliśmy, dużo odcinków było w terenie, dużo odcinków było z różnych pchlich targów. Oczywiście może nawet trzeba powiedzieć, że mało czasu mieliśmy też na kręcenie filmów, bo jesteśmy, jak widzicie, w trakcie przeprowadzki, trochę tutaj bałagan wszędzie panuje. No, ale postanowiliśmy nakręcić teraz kilka odcinków o urządzeniach, które nie były prezentowane, bo trafią tutaj na nas stół właśnie w trakcie tej przeprowadzki. A więc dzisiaj coś dla mi- miłośników boomboxów, czyli mogę powiedzieć, że robię ten film też dla siebie, bo jestem ogromnym miłośnikiem y, tych urządzeń.
Dokładnie.
No i mam nadzieję, Wam również się będzie ten odcinek podobał. Ale wrócimy trochę w dawne czasy, lata osiemdziesiąte i dzisiaj w magazynie muzycznym Jazz,
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok, cena pięćdziesiąt złotych, bo to zawsze też podkreślamy, jak wtedy wyglądało to cenowo. I dzisiaj taki artykuł praktycznie na pierwszej stronie. Tytuł Nie kupujcie u spekulantów.
czyli to, co dzisiaj nam też się doradza, abyśmy nie kupowali u spekulantów, czyli u ludzi, którzy kupili i sprzedali z zyskiem. Tak się wtedy nazywało spekulantów, z tego co ja pamiętam.
Dokładnie. Na drzwiach jednego ze sklepów płytowych umieszczono ogłoszenie Longplay Perfektu jeszcze będzie. Dla wszystkich starczy, nie kupujcie u spekulantów. Ten anons jest znamienny. Znamienny, bo przeżywamy okres powszechnego zainteresowania nagraniami krajowych zespołów rockowych. Ich płyty są towarem tak bardzo poszukiwanym, że opłaca się nimi spekulować. Są jednak szanse, iż w niedługiej przyszłości rynek zostanie nasycony. Pojawiły się nowe, małe firmy fonograficzne, a państwowe Państwowi potentaci w tej dziedzinie działają coraz dynamiczniej. Choć jak dotąd Wifon nie potrafi dorównać operatywności Tompresu, a, polskie nag- a polskim nagraniom ciągle jeszcze brakuje refleksu i zbyt często zapominają o prawdach oczywistych. Młodzież jest głównym nabywcą płyt. Trzeba zrobić wszystko, aby do rąk nastolatków trafiały dobre nagrania muzyki poważnej. Nie mogą być one jednak czymś w rodzaju antidotum na Presleya, Beatlesów i nasze grupy rockowe. Masowa, nowoczesna edukacja kulturalna powinna przybliżać nieprzemijające wartości światowego i rodzimego dziedzictwa muzycznego. Ale nie powinna zniechęcać do zabawy przy muzyce. Rock to muzyka młodzieży i dla młodzieży. Rock to część kultury masowej, to produkt naszej epoki. Choć jest w nim coś z młodzieżowego folkloru, nie może rozwijać się bez zaplecza fonograficznego. Często dopiero w studiu nagraniowym muzyka nabiera artystycznego kształtu. Zmiany w strukturze krajowej fonografii i w systemie dystrybucji jej produktów oznaczają próbę wyjścia naprzeciw zapotrzebowaniu społecznemu, próbę zaspokojenia oczekiwań młodego odbiorcy.
No tak, trzeba przecież sobie przypomnieć, że zdobycie dobrej płyty Perfektu czy kasety Lady Pank, jak ja pamiętam, to, to były wymiany, to, to były całe pertraktacje na ten temat, co było można na co zamienić, bo przecież kupić tego tak o, faktycznie nie szło. No i spekulanci wtedy,
Mieli naprawdę dobre zyski.
pozdrawiamy spekulantów węgla.
<laughs>
I oczywiście przejdziemy teraz do części artystycznej, czyli pokażemy to, na czym najprawdopodobniej nie słuchaliśmy Perfektu ani Lady Pank, przynajmniej ja takiej przyjemności nie miałem, bo taki sprzęt w tamtym czasie był też tylko u spekulantów.
No ja niektóre właśnie modele dopiero niedawno <laughs> zapoznałam się z nimi faktycznie.
Właśnie, po, pozdrawiamy spekulanta Peweksa, powiedzmy w ten sposób, który wtedy tym sprzętem spekulował. No a dzisiaj pokażemy właśnie Wam urządzenia, które mnie przyprawiają osobiście o trochę szybsze bicie serca, bo są naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Zapraszam.
Cieszę się, że dzisiaj mogę Wam zaprezentować te urządzenia, bo to urządzenie było, jak pamiętacie z poprzednich odcinków, uszkodzone. I tutaj wielkie podziękowania dla pana, który przysłał nam y, oczywiście schemat tego urządzenia. Ja niestety nie poradziłem sobie, nie będę tego ukrywał. Dzięki Rafałowi, który poświęcił swój czas, swoją wiedzę na to, udało się to urządzenie naprawić. Dzięki czemu dzisiaj wśród swoich właśnie starszych czy większych braci y, może pokazać swoje możliwości. Jest to naprawdę bardzo ciekawy boombox, który Wam pokażę, ukrywa pewną tajemnicę. Być może nie wszyscy o niej wiedzą, ale dajmy mu szansę zaprezentować się muzycznie.
Wyposażony jest w radio, które tutaj mamy schowane na dole, można powiedzieć. Posiada możliwość oczywiście nagrywania. A dlaczego to podkreślam? Bo tak w zasadzie jest to, zobaczcie, Walkman. Można było go po prostu wyjąć, zabrać ze sobą. Tu mieliśmy podłączenie do, tu, tutaj są końcówki, które łączą nas z, z resztą urządzenia. Dlatego mamy tutaj też nagrywanie. Mamy Dolby B. I wracając, wyjmujemy słuchawki, zakładamy magnetofon i możemy słuchać dalej. Wyposażony jest również w wyszukiwarkę utworów, co jak na tak małe urządzenie, no jest to, trzeba przyznać, już mocno zaawansowane, bo wiele urządzeń w tą funkcję nie było wyposażonych. Oczywiście zakresy radiowe. U K F odbiera, co prawda, u nas w mieszkaniu, jeżeli te dwie anteny y, mocno, że tak powiem, rozsuniemy, to nawet raz udało mi się złapać stereofonię. No ale nasze mieszkanie jest specyficzne, więc nie można powiedzieć, że y, każdy odbiornik tutaj odbiera. Z tyłu tych y, głośników, kolumn, w zasadzie można powiedzieć, bo one są również odpinane, możemy je odstawić na boki, y, są miejsca na baterie. W każdym z nich wkłada się cztery baterie R czternaście i wówczas jest to urządzenie przenośne. I powiem Wam, że waży y, dobre trzy kilo bez baterii. Także znam urządzenia zdecydowanie większe, które są lżejsze niż ten piękny magnetofon przenośny, bo podnieść go i położyć na ramię z bateriami, no to już można powiedzieć, odczuwamy jego wagę. Każdy kolekcjoner, każdy miłośnik starych boomboxów oczywiście powinien sobie coś takiego moim zdaniem poszukać, bo jest to taka perełka wśród tych przenośnych magnetofonów.
Tutaj mamy większego brata. Jak widzicie, pracuje kaseta, co prawda inna nie, niż nasza e, tutaj z naszą muzyką, bo no, miał problem troszeczkę już z paskiem. No, trzeba go będzie wymienić. Większość tych magnetofonów no, ma swoje lata. Nie da się ukryć, że paski trzeba wymieniać i kiedyś ten dzień następuje, więc bałem się, że, że może nie odpalić. Na wszelki wypadek zostawiłem tą kasetę w środku, żeby pracowała dalej. Magnetofon również trochę w formie mini wieży. Możemy oczywiście odstawić kolumny. No i wszystkie kolumny tego modelu mają jedną wadę. Może uda nam się tu pokazać. Wszędzie są uszkodzone zawieszenia. Niestety. Mieliśmy chyba z cztery lub pięć tych urządzeń tego modelu. No i niestety yy, wszystkie miały ten sam problem. Trzeba niestety to zawieszenie tutaj wymienić. Pod tą klapką mamy schowane tutaj regulację wysokich oraz niskich tonów, zakresy radiowe, no i oczywiście magnetofon. Wszystko już na soft touchu. Bardzo ciężki, naprawdę. Ten magnetofon jest bardzo, bardzo ciężki. I mimo że można oczywiście oprócz rozpięcia tych kolumn również odstawić poszczególne elementy, że mogą stać obok siebie, bo jak widzicie, one są tej samej grubości, czyli może ten tuner ze wzmacniaczem jakby stać obok magnetofonu, co no, powodowało często to, że ludzie, którzy wypieli właśnie tą rączkę z góry, podsuwali to, no nigdy one już potem nie, nie zostały złożone jakby razem i ciężko je dostać w takim stanie. Zwłaszcza jest problem z tymi rączkami, bo one są takie dość tutaj właśnie specyficznie montowane.
I no jak już ktoś zdjął, właśnie jeden mamy taki bez tej rączki, bo ktoś ją kiedyś odpiął, ona w zasadzie przeszkadza, jeżeli chciałoby się coś na niego postawić, no to jest to jakimś problemem, bo ta rączka jest jakby niechowana. No i potem już niestety ginęła i yy, trzeba było ich szukać gdzieś w Stanach Zjednoczonych. Raz mi się udało jedną znaleźć, no ale cena była całkiem zaporowa, jak na yy, coś, co jest no jakby tylko, no nie służy do słuchania muzyki, tylko do przenoszenia jej. Choć tego magnetofonu też nikomu bym yy, nie radził kupować, żeby z nim spacerować, bo jest naprawdę bardzo ciężki. Zdejmę go. Ok. I przejdziemy do modelu, który moim zdaniem jest jednym z najładniejszych tego typu boomboxów, bo no, oprócz tego, że jest dwukieszeniowy, posiada dwa autorewersy, no jest też pięknie wykonany. Mamy tutaj dwie wersje, czarną oraz srebrną. I jakbyście, nie wiem, czy uda nam się to pokazać, ale tutaj zakresy radiowe są od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu trzech, czyli jest to nasz stary peweksowski model. Ten jest oczywiście zachodni, bo mamy tutaj oryginalne napisy od osiemdziesiąt osiem do sto osiem, ale mamy w naszym muzeum również wersję peweksowską czarnego i srebrnego. Niestety do czarnego nie mamy rączki i to trochę utrudnia przenoszenie go, bo niestety te kolumny się odpinają w momencie, jak tylko byśmy chcieli je delikatnie dźwignąć czy coś, to trzeba bardzo uważać, ażeby tego nie zniszczyć. Gdyby ktoś miał przypadkiem rączkę do tego magnetofonu, to jesteśmy oczywiście bardzo mocno zainteresowani. A teraz zaprezentuję Wam, jak to urządzenie gra.
Moim zdaniem jest to jeden z lepiej brzmiących boomboxów. J V C w ogóle mm, oczywiście słynęło z tego, że robili dobrze brzmiące przenośne radiomagnetofony, więc jeżeli ktoś szuka boomboxa, który ma ładne brzmienie i jest w miarę y, dobrze, jakby to można powiedzieć, wyposażony, czyli w autorewers, no to oczywiście ten model jest predysponowany do tego. Poniżej wersja czarna, dodatkowo wyposażona w equalizer. No cóż, nie da się ukryć, że sprzęty te były marzeniem tamtych lat, kiedy byliśmy małymi, można powiedzieć, chłopcami, to każdy z nas pragnął wtedy coś takiego mieć. No oczywiście było to bardzo często poza naszym zasięgiem. Dlatego warto te urządzenia ratować, warto je zachować dla przyszłych pokoleń, aby młodzież mogła zobaczyć, co kiedyś było naszym marzeniem. Myślę, że miłośnicy boomboxów buszują już po internecie, szukając y, tych modeli.
<laughs> Zapewne tak.
Oczywiście trzymamy kciuki, żeby się udało.
Tak, i w tym momencie e, w trakcie nagrywania programu dostaliśmy informację, że nasz przyjaciel Kurt przebywa w szpitalu i chcielibyśmy tutaj życzyć Kurtowi szybkiego powrotu do zdrowia.
Kurt, trzymaj się, będzie wszystko dobrze. Nakręcimy jeszcze nie jeden film u miłośnika Technicsa, także naprawdę trzymamy wszyscy wspólnie za Ciebie kciuki.
Dokładnie. I pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie. A w naszej gazecie jeszcze jakiś ciekawy artykuł na koniec?
Tak, króciutko Janusz Mechanisz tutaj e, zadaje pytanie, kto uważany jest za eksperta w dziedzinie muzyki rockowej w Polsce w latach osiemdziesiątych, początek lat osiemdziesiątych, ale już zdradza nam, że pozostawia tutaj to pytanie bez odpowiedzi, bo taki jest tytuł artykułu. I takie ciekawe tutaj znalazłam ym, refleksję Autora artykułu. Obok, obok tych, którzy mają stały dostęp do zachodnich nowości płytowych, także wszyscy gromadzący informacje o zespołach, dyskografię, listy przebojów. Krytyka oceniająca rock jako problem muzyczny w ogóle u nas nie istnieje. Czy wynika to z faktu, że brak podstawowej wiedzy muzycznej i choćby ogólnego zainteresowania innymi rodzajami muzyki pozbawia owych specjalistów jakiejkolwiek szerszej perspektywy i skali porównawczej? Opublikowano przecież sporo wartościowych tekstów zajmujących się socjologicznym aspektem zjawiska, ostatnio również analizę tekstów rockowych, ale nikt nie próbował dotąd rozpatrywać muzycznego rozwoju rocka. Nie chodzi oczywiście o zmiany składów zespołów czy daty nagrywania kolejnych płyt, lecz o kształtowanie się form, stopniową modernizację środków wyrazu. Nie mamy zatem opracowania w pełnym znaczeniu tego słowa, historycznego, które ułatwiłoby słuchaczom właściwą ocenę poszczególnych nurtów i tendencji.
No tak, ja myślę, że prawdziwymi ekspertami byliśmy my, którzy słuchaliśmy tej muzyki, kupowaliśmy płyty, kasety, jeździliśmy na koncerty i chyba byliśmy i pozostajemy najlepszymi ekspertami. Bo krytyków może być wielu, ale ekspertów, ekspert pozostaje ekspertem, każdemu z nas się podoba co innego, tak jak te bomboksy.
Dokładnie.
Jedni wolą bomboksy, inni wolą mini wieże, duże wieże. No, każdy z nas ma też odnośnie muzyki zupełnie inny gust. Dlatego cieszymy się, że możemy Wam prezentować te urządzenia. Cieszymy się, że jesteście z nami. Oczywiście prosimy Was o subskrybowanie kanału, abyście byli na bieżąco z odcinkami, które teraz mogą być trochę krótsze, bo no, oprócz pracy zawodowej trafia nam się jeszcze teraz ta przeprowadzka, więc musimy to wszystko jakoś razem łączyć. I jeżeli są osoby wśród Was, które chcą wesprzeć naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne, aby te sprzęty znalazły swój ciepły kąt, to oczywiście informacja pod tym filmem i na stronie internetowej wehikuł myślnik czasu kropka com, gdzie te wszystkie eksponaty możecie obejrzeć. Zapraszamy do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.
Do widzenia.